Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dziś mamy auto amerykańskie, Chrysler Pacifica, auto kolejnego zadowolonego klienta. W aucie zostało zainstalowane zabezpieczenie CanLock firmy Zabezpiecz Auto. Zabezpieczenie to skutecznie uniemożliwia kradzież pojazdu. Już pokazuję, jak działa. Wsiadamy do samochodu, próbujemy odpalić pojazd. Pojazd nie odpala, nie wiadomo dlaczego. Możemy kilkakrotnie wciskać przycisk start, samochód po prostu nie odpala. No, wystarczy, że mielibyśmy przy sobie urządzenie bezprzewodowe, taki brelok, który odblokowuje nam to bez naszego udziału, albo aplikację mobilną połączoną z tym urządzeniem, wtedy po prostu byśmy mogli odpalić. Jeżeli takich rzeczy nie mamy, musimy wpisać swój tajny kod odblokowujący autko. Za pomocą kontrolek kierunkowskazu samochód nam zasygnalizował, że został odblokowany. Próbujemy raz jeszcze odpalić. Auto oczywiście odpala i wszystko jest w porządku, możemy jechać. Całej tej procedury nie musimy przechodzić, jeżeli właśnie mamy brelok bezprzewodowy albo telefon z aplikacją mobilną połączony z tym urządzeniem. Kiedy kończymy jazdę, podczas wysiadania urządzenie się znowu uzbraja i znów odpalenie nie jest możliwe. Chyba że zautoryzujemy się właśnie brelokiem, telefonem komórkowym albo naszym tajnym kodem. Dziękuję.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.